Witam, dzisiaj przypatrzymy się nowym wydarzeniom ze świata Monster Legends. Jak co sezon ma miejsce nowa współpraca z youtuberem, w tym sezonie jest to współpraca z youtuberem o niku Fundy. Są trzy eventy do zdobycia tego potwora. Jedno to kupienie oferty za sto dwanaście złotych. Dwa to hodowla, te na górze najmniejsza szansa, w tym dół tym większa szansa na na niego. Trzy to oglądanie reklam w Monsterwood. Przedstawiam potwory, które można dostać w reklamach. Reklam jest sto na dzień, a po dwudziestu pięciu reklamie jest przerwa czterogodzinna. Nagrody za uzupełnienie książki. Litera B oznacza hodowlę, R oznacza reklamy, K oznacza karmę. Ostatni event to Bounty Hunt, jeden z ulubionych eventów graczy. Jak co event jest dziewięć potworów za darmo, jeden jest nowy, jeden też jest z poprzedniej edycji, trzy są z ery Metropolii, dwa są z Coprooted, dwa są z kosmicznej. To na dzisiaj koniec, dzięki, że zostałeś do końca.